Dzień dobry, dzisiaj o tym, czym jest kadencja. A najprościej rzecz ujmując, kadencja w bieganiu to nic innego jak ilość kroków, jakie robimy na minutę. A żeby być bardziej precyzyjnym, to liczba dotknięć podłoża każdej stopy na minutę. Zamyka się najczęściej w przedziale sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt w przypadku mniej wytrenowanych biegaczy, a do stu osiemdziesięciu to jest ta optymalna, aż do stu dziewięćdziesięciu i nawet ponad w przypadku bardzo szybkiego biegania lub w przypadku bardzo krótkich, drobnych kroków. Dlaczego kadencja jest tak ważna? Dlatego, że jest profilaktyką kontuzji. Dzięki pilnowaniu optymalnej kadencji dbamy o ekonomię ruchu, oszczędzamy swoje stawy i wyciągamy maks ze stosunku ilości postawionych kroków do prędkości w biegu i włożonej pracy.